Witajcie. Dzisiaj zrobimy 15-minutową praktykę. 5 minut praktyki jogi, 5 minut medytacji i 5 minut relaksu. Do tej praktyki potrzebna będzie poduszka, na której usiądziemy. Zacznij w siedzie skrzyżnym, wyprostuj plecy, zamknij oczy i skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Poczuj, jak unosisz się przez czubek głowy i jednocześnie dociskasz kości pośladków. Oddychaj spokojnie, czując swoje ciało. Poczuj, że masz otwarty przód ciała i proste plecy. Zrób głębszy wdech i wydech. Otwórz oczy i zacznij krążyć miednicą i krążyć swoim kręgosłupem. Możesz wykonywać duże ruchy, możesz ruszać się szybciej, wolniej, jak czujesz. Cały czas unosisz się delikatnie przez czubek głowy. I powoli zacznij kręcić się w drugą stronę. Dociskasz kości pośladków. Wydłużasz kręgosłup. Spokojny oddech. I powoli się zatrzymaj. Skrzyżuj nogi odwrotnie. Na wdechu podnieś prawą rękę i z wydechem zrób skłon w lewo. Rozciągasz prawy bok. Skręć się w dół, w stronę podłogi. Potem wróć do środka, odkręć się do sufitu i z wydechem pogłębiasz pozycję. Na wdechu wróć do środka, podnieś lewą rękę i z wydechem idziesz w drugą stronę. Rozciągamy lewy bok. I ponownie skręć się w stronę podłogi, wróć do środka i odkręć się w stronę sufitu, otwierając się bardziej. Zrób wydech. Na wdechu wróć do środka. Przyciągnij prawą nogę do siebie, wyprostuj lewą nogę na bok. Usiądź prosto. Podnieś prawą rękę i zrób skłon do lewej nogi. Może chwycisz lewą stopę, może zegniesz lewą rękę w łokciu. Dociskasz kości pośladków i pogłębiasz pozycję.
Spokojny wdech i wydech. Na wdechu wróć do góry i zmienimy strony. Zginasz lewą nogę, prostujesz prawą. Zrób wdech i z wydechem skłon do prawej nogi. Rozciągasz lewą stronę ciała. Odsuń barki od głowy. Otwórz klatkę piersiową. Z wydechem pogłębiasz pozycję. Na wdechu wróć do góry. Połącz podeszwy stóp. Wyprostuj plecy i zrób delikatny skłon do przodu. Na wdechu wróć do góry. Troszeczkę odsuń od siebie stopy i teraz zrób okrągłe plecy i zejdź na dół. Rozluźnij brzuch, rozluźnij biodra, rozluźnij całe ciało. Na wdechu podnieś się. Zegnij lewą nogę, przenieś prawą nogę na lewą stronę i skręć się w prawo. Przez czubek głowy idziesz w górę, dociskasz kości pośladków. Z wydechem skręcasz się w prawą stronę. Na wdechu wróć do środka i zmienimy strony. Prawa noga idzie na lewą stronę, lewą przenosisz na prawo, obejmujesz lewe kolano i z wydechem skręcasz się w lewo. Spokojny wdech i wydech. Na wdechu wróć do środka. Obejmij kolana, wyprostuj plecy. Jeszcze raz połącz podeszwy stóp i zrób skłon w lewo. Podnosisz prawą rękę i rozciągasz prawą stronę ciała. Wróć do środka i z wydechem zrób skłon w drugą stronę. Na wdechu wróć do środka. Wyprostuj nogi. Masz aktywne stopy, aktywne nogi. Prostujesz plecy i z wydechem zrób delikatny skłon do przodu, skłon do nóg. Spokojny wdech i wydech. Być może wyprostujesz nogi i pogłębisz pozycję. Z wydechem rozluźniasz się w tej pozycji. Na wdechu wróć do góry, obejmij kolana, wyprostuj plecy, rozluźnij się. I przejdziemy do medytacji. Usiądź na poduszce wygodnie. Połóż dłonie na udach, zamknij oczy. Popraw pozycję, jeśli potrzebujesz. Upewnij się, że jest ci wygodnie.
I mając zamknięte oczy, przeskanuj uwagą swoje ciało. Sprawdź, czy siedzisz prosto, czy jesteś w osi. Poczuj, że masz otwarty przód ciała. Siedzisz prosto, ale bez napięcia. Robiąc wydech, poczuj ciężar swoich bioder. Poczuj, że masz stabilną podstawę, z której możesz iść w górę. Skoncentruj swoją uwagę na oddechu i zauważ, jak oddech delikatnie porusza twoim ciałem. Wdech delikatnie rozszerza twoje żebra, klatkę piersiową, plecy. Wydech cię rozluźnia. Skupiając się na oddechu, pozwól umysłowi się wyciszyć. Czujesz w sobie dwa kierunki. Przez czubek głowy idziesz w górę, przez kości pośladków w dół. Czuj delikatne unoszenie swojego ciała, ale czujesz, że jest to bardzo delikatne. To jest moment, w którym możesz się odprężyć, rozluźnić w swoim ciele. Każdy kolejny oddech wciąga twoją uwagę bardziej do środka, do ciała. Zauważ, co czujesz, kiedy oddychasz, co czujesz w swoim ciele. Co się dzieje na wdechu, co się dzieje na wydechu.
Nic teraz nie musisz robić poza obserwacją siebie. Myśli przychodzą i odchodzą. Wrażenia w ciele przychodzą i odchodzą. A ty to obserwujesz. Spokojny, naturalny wdech i spokojny, naturalny wydech. Wszystko płynie swoim rytmem. Zauważ, co się zmienia w tobie, kiedy obserwujesz oddech. Zauważ, jak uspokaja się twoja głowa. Uspokajają się myśli. Uspokaja się ciało. Cały czas koncentrujesz swoją uwagę na oddechu. Zrób głębszy wdech i wydech. Otwórz oczy i położymy się do siawasany, do relaksu. Oprzyj głowę na poduszce. Połóż się wygodnie na plecach. Wnętrza dłoni skieruj do sufitu. Popraw swoje ciało i rozluźnij swoje ciało. Jak to jest się położyć po tej praktyce, po tej krótkiej medytacji? Co czujesz w swoim ciele? W dalszym ciągu możesz obserwować swój oddech, czując, jak wdech tworzy przestrzeń w ciele, wydech rozmiękcza ciało. Poddajesz się tej pozycji na wydechu. Pozwalasz ciału się uspokoić, odprężyć.
Wszystko już zostało zrobione, więc teraz możesz po prostu odpocząć, słuchając swojego oddechu, czując swoje ciało. Oddech płynie naturalnie, bardzo subtelnie poruszając twoim ciałem. Wydech uwalnia napięcia. Robiąc wydech, poddajesz się bardziej. Teraz możesz odpocząć. Teraz możesz się rozluźnić. Teraz możesz wsłuchać się w siebie. Zauważyć, jak się czujesz. Delikatny, miękki wdech. Spokojny, miękki wydech. Ciało rozmiękcza się jeszcze bardziej. Poddajesz się swojemu oddechowi. Masz ciężkie i miękkie ciało. Z wydechem twoje ciało zapada się w podłogę. Rozmiękcza się jeszcze bardziej.
Czując swoje ciało, zrób głębszy wdech i wydech. Zacznij poruszać palcami dłoni i stóp. Zegnij nogi. Przekręć się na bok. Powoli usiądź. Połącz dłonie na klatce piersiowej. Pochyl głowę w stronę serca i podziękuj sobie za tą praktykę. Do zobaczenia.